Siemanko, cześć. Witajcie na kanale CyklOprzygody. Dzisiaj wybrałem się na taki spacer po lesie, w którym w sumie rzadko bywam. Więc postanowiłem tutaj nagrać, bo nigdy wcześniej jeszcze tutaj nie nagrywałem. Co prawda robiłem kiedyś zdjęcia chyba, ale nie nagrywałem. Więc postanowiłem, z racji tego, że teraz filmy są rzadziej, to nagrać jakiś film, jakieś fajne sklejenie ujęć i tego wszystkiego. Może w tym filmie nie za szczególnie będę gadać, bo coż tu mówić, czasu prawie że nie mam na nagrywanie, bo dużo się ostatnio u mnie dzieje z takich różnych szkolnych spraw, o których być może kiedyś się dowiecie. Także ciężki aparat. Trochę popstrykam ujęć. Pokażę wam parę miejsc dosyć ciekawych w tym lesie. Także mam nadzieję, że film choć się spodoba. Szukam jakichś fajnych kadrów do ustrzelenia. I już widzę. Tutaj jest fajny kadr.
Jestem w takim oto sadzie. Jak widzicie, drzewka posadzone równo. Tam dalej jest płot, więc nie będę dalej szedł. Także no cóż, spodobało mi się to miejsce w lesie, bo jest tutaj tak bardzo zielono. A to, że pójdę tędy. A to ze względu na mech, który tutaj się znajduje. Bardzo taki zielony obszar się ładnie komponuje z fotografią i kinematografią natury, która tutaj panuje. Co prawda sam ten sadzik, ten sam młody las, który jest tutaj posadzony, no widać, że no nie rosło tutaj to naturalnie, bo jednak posadzony las równiutko, ale tutaj już mamy naturalny. Prawdopodobnie te doły, które tutaj widać, to są jakieś tereny, gdzie kopano najprawdopodobniej piasek, bo zdążyłem zauważyć, że tereny lasu są mocno piaszczyste. Wiem, że na terenie tego lasu jest jeszcze takie piaszczyste miejsce, na którym będę chciał sobie zrobić przerwę w spacerku i wypić sobie herbatkę, która zalega mi w termosie. <laughs> Więc cóż, porobię trochę przebitek. Mam nadzieję, że coś uda się z tego zmontować.
Znalazłem tutaj właśnie kopalnię piasku. Tak jak już wspominałem, las leży na terenie piaszczystym dosyć. Czyli mam tutaj dużo piasku. No i widzicie, że próbowano tu przynajmniej kopać piasek. Może nie jest to jakaś wielka kopalnia, ale myślę, że raczej samo by się to nie zrobiło. Chyba że ewentualnie jest to jakaś dziura po bombie, w co raczej myślę wątpię, aczkolwiek jest jakieś <laughs> prawdopodobieństwo. Choć myślę, że raczej do tego czasu już obsypałoby się to miejsce. Za mną jest właśnie ta kopalnia, o której wam mówiłem. Taka, no, mini kopalnia w zasadzie. Kopano tu piasek. Jeszcze tutaj nieopodal znajduje się taki staw, który za chwilkę nakręcę wam. To jest dosłownie 50 metrów stąd, w tamtą stronę. Także nakręcę. No i sobie aktualnie piję herbatkę. Do zachodu słońca zostało jakieś... Muszę sprawdzić, widzowie. Do zachodu słońca zostało jakieś pół godziny. Czasu jest niewiele. Tu jest niestety płot, ale pokażę wam. Macie tutaj staw. W sumie fajny kadr teraz ustawiłem do zdjęcia. Tam za mną jest las. Tutaj jest jeziorko. Raczej taki stawik. W tym miejscu w zasadzie z wami się żegnam. Mam nadzieję, że wam się materiał spodobał, mimo że pewnie wyszedł dosyć krótki, bo jest to w końcu film ze zwykłego spacerku. Jak widzicie, jesień już praktycznie przeminęła. Co prawda w lesie iglastym jest zawsze ciekawiej, bo jest troszeczkę zielono ze względu na igły, ale generalnie już takiej żółci jesiennej nie ma. Jesień się skończyła, ale mimo wszystko myślę, że warto było obejrzeć ten film do końca. Cóż, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Czołgiem i na koniec tej marszy.